I've been waiting.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Wuthering Waves. Serii o tym samym tytule i ludziska lecimy. Przede wszystkim są przesunięcia, odcinek, który był planowany na przedwczoraj, leci na jutro, nie? No bo są ważniejsze rzeczy. Wśród tych ważniejszych rzeczy jest właśnie drip, więc tym razem dripu ci jest, a dripu ci jest u nas dostatek i mamy kilka ciekawych elementów do opowiedzenia pobocznie, plus związane z tym oczywiście spekulacje i spoilery, czyli trzymamy się dokładnie tego samego schematu, który był wczoraj, nie? Więc te odcinki są tak jakby kalką, chociaż będziemy mówili o totalnie innych rzeczach, ale konstrukcyjnie to faktycznie kalka by to była. Siedzimy, żremy surowe mięcho, siedzimy, żremy surowe mięcho, więc weźmy to surowe mięcho, co mi pozwoli łatwiej usiąść i przeskoczmy na Twittera powiedzieć słów kilka na temat dripu. Pomijając, że wczorajszy drip robi robotę, robi furorę naprawdę świetnie, więc tutaj jest wygryw, wygryw. To mamy dzisiejszy drip i jest to Ciaccona, nowa pięciogwiazdkowa postać. W sumie nie jestem pewny na 100%, jak będzie się to wymawiało, to z włoskiego ewidentnie jest, jeżeli chodzi o zapis. Tak się kojarzy, tak się kojarzy, ale co tu będzie, zobaczymy. I to jest jedna z postaci, która jak przeczytałem informacje, które mi zostały podesłane, to mi się zrobiło słabo, bo myślałem, że będzie jednak coś innego. Myślałem, że będzie troszeczkę coś innego i zresztą o tym czymś innym gadaliśmy w komentarzach wielokrotnie na przestrzeni ostatnich miesięcy. Więc jeżeli chodzi o ten drip, to ja wiem, że Zani zrobiła robotę. Ja wiem, że ludzie są wszyscy zachwyceni tym, co tutaj jest, no bo powiedzmy sobie szczerze, to jak narysowali jej nogi, gra światłem, cieniem, te wszystkie rozbicia, aberracja chromatyczna to się nazywa, oto, to, co tutaj zrobili. Robi robotę, jest mega, jest naprawdę dobrze. To bardziej trafia w moją alejkę. Skręciliśmy w klimaty, które mi się niezwykle podobają. Jest takie, dobra, to jest postać, którą chcę, to jest postać, którą potrzebuję. Robi to robotę dla mnie minimalnie powyżej Zani, ale rozumiem, że tak ogólnie społecznie to aż tak mocno by się to nie przyjęło. To, co mnie najbardziej cieszy, to jest fakt, że zostało potwierdzone, że to jest postać pięciogwiazdkowa, bo z czwóreczkami to wiadomo jak jest, nie? Czwóreczki bywają totalnie hit or miss, nie to żeby piątki bywały hit or miss, o tym też dzisiaj troszeczkę powiemy, ale sytuacja z piątkami jest taka, że jak wiecie, że jest piątka, to wiecie, że potrzebujecie konkretną ilość rolek, żeby w najgorszym wypadku być przygotowanym i złapać daną postać na banerze. Co mnie w ogóle nie urządza, no bo jeżeli chodzi o Rinascita, to praktycznie każda, prawie każda postać, może poza Cantarellą, to jest coś, co chcę złapać i dodać do swojego teamu, więc jest takie aha. Z nią w ogóle zrobili coś ciekawego, ale na to niestety zapraszam na spekulacje i spoilery, bo jeszcze nie ma oficjalnego potwierdzenia, chociaż się pojawiły grafiki, to są grafiki z wycieku, z tego co rozumiem, więc dlatego przesuniemy to na spekulacje i spoilery. Jutro pewnie je rozbebeszymy normalnie. Są te takie w tle bardziej duchowe formy, jest cała pięciolinia, postać z instrumentem, wygląda to fantastico, te rogi, no po prostu jak stworzona dla mnie wygląda świetnie, pomarańczowe włoski do zielonego stroju. Przekonuje mnie to bardzo, trafia totalnie w moją alejkę, jeszcze ten strój nie odkrywający zbyt wiele, jednocześnie bardzo sympatyczny, ładny, przewiewny, nie wygląda to, jakby postać miała mieć napakowane na sobie mnóstwo rzeczy i naćpane detali, bardzo figuratywna, świetnie to zrobili, nie ma jakichś takich krzywych motywów, jak się czasem zdarzają, że albo obłe cuśki pływają wokół niej i zasłaniają cały wszechświat, nie, albo ma odkryte pachy i pokazują to z każdej strony, bo wiecie, w Azji mają szmergla na tym punkcie. Więc tutaj zrobili to wręcz tak, że nawet jeżeli jest cokolwiek do pokazania, to to na wpół ukryli za półprzeźroczystymi nutkami. Z mojej perspektywy jeden z delikatniejszych wrzut, jakie były, szczególnie, że jesteśmy zaraz po Cantarelli, nie? Rozrzut między jednym a drugim jest gigantyczny, w całkowicie inną stylówkę poszliśmy i to mnie przekonuje. Jest księżniczka z Disneya, zwierzątka i latające wokół niej gołębie, żeby znak pokoju biały rzucić. Świetna sprawa, zobaczymy, jak to zostanie zrealizowane. Czy tu są różne instrumenty? Tak, ta ma te talerze, a tu też coś jest, ale w sumie nie jestem tak biegły instrumentalnie, żeby na dzień dobry rozpoznać, co to niby ma być. Czy ona ma cały swój zespół, który wywołuje na jakichś animacjach podczas ten, bo jeżeli sugerować się tym, co mamy tutaj, to to, co jest w tle za nią tu, jest sugestią, co ona robi animacyjnie podczas walki, co by oznaczało, że przywołuje swoje inne cuśki duchowe, które grają z nią, tam jedziemy w lambadę, coś w tym stylu. Dobra, to jej jedno. Jeżeli chodzi o ten element, to dajcie mi pełne udźwiękowienie na chwilę. <gasps> Tak, bardzo mój vibe, widać, gdzie ma ten. Ta marka? Okej. Może będę w mniejszości, ale ta postać przekonuje mnie strasznie. Jestem bardzo, bardzo, bardzo na tak. Ilość tych strun na tym instrumencie mnie przeraża i to przeraża mnie strasznie. Jestem instrumentalnie nieprzygotowany. To jest chyba dobre określenie. Ze śmiesznych rzeczy teraz zobaczyłem, że trenduje Genshin pierwszy raz od nie wiadomo jak dłuższego czasu i Frieren, co pasuje mi <laughs> akurat do tego zestawu tutaj bardzo, ale jest jedna rzecz, którą było widać na tej animacji, którą zauważyłem, gadając tutaj, i zastanawiam się, o co chodzi. Wygląda to tak, jakby jej podeszwy były zielone i świecące, bo to nie wygląda, jakby łapało światło z czegoś innego. Inaczej, to wygląda, jakby to było zabarwione na zielono pleksi, które złapało światło i strumieniuje to światło, przez to to wygląda, jakby to świeciło, a to jest, wiecie, złapane światło, które jest pod innym kątem odbite, przez co wygląda, jakby świeciło. To jest dziwna zagrywka i zastanawiam się, co oni tutaj zrobili, bo to wygląda ewidentnie, jakby to było celowo. Raczej wątpię, żeby to był przypadeczek podczas renderowania szczegółów, ale jak ja miałbym strzelać, to chyba to zrobili celowo? I totalnie nie rozumiem dlaczego. Czy jej stopy będą świeciły, to znaczy jej buty będą świeciły podeszwy od spodu i jak będziemy chodzili, to będzie widać? Czy jak się odpali, to one zaczynają świecić? Nie kumam założenia, ale mam wrażenie, że jest to ewidentnie celowo, bo jak zauważyliście, we wszystkich tych punktach jest złapane to światło. No chyba że one są z jakiejś półprzeźroczystej materii, która zakrzywia światło, tak jak wspomniane plexi. Dobra, ludziska, to jest tyle, co zostało rzucone na ten moment. O, dorzucili grafikę z Zani. Zaraz o tym pogadamy, bo na moment mojego nagrania właśnie to wrzucili, więc przeskoczmy do spekulacji i spoilerów, bo mam tam na spekulacje i spoilery to przygotowane, a w chwili mojego nagrania nie ma jeszcze obu, więc Z czystym sumieniem to nagram w tej formie. <laughs> Czyli uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Więc tak, z tego co rozumiem, Kuro w tym momencie wrzuca, przynajmniej wrzuci przed chwilą Zani, co może oznaczać, że albo jutro, albo za parę godzin, czy za kilkadziesiąt minut wrzucą również Ciaccionę, czyli będziemy wiedzieli, jakie typy broni są przypisane do tych postaci. Oczywiście też żywioły, no ale to mniej lub bardziej wiemy, więc lecąc po kolei, ta Zani, którą przed chwilą widzieliście, zresztą wkleję wam tutaj tą grafikę, skoro już poszła, to tą mogę, to jest Spectro Gauntlets, czyli to, co słyszeliśmy od pewnego czasu, że ona będzie biegała z cuszkami do klepania. Jak będą wyglądały jej animacje, czy faktycznie będzie waliła mieczem, napierdzielała tarczą. Wczoraj się nabijaliśmy z Trogiem i zresztą Trogi. Wczorajsza rozmowa była mega śmieszna, bo część z tych informacji dostałem dzisiaj od swoich skompletowane z chińskich for, więc tak tylko ci daję znać, że to, o czym gadaliśmy, tam nie wiem, północ była czy pierwsza w nocy jakoś tak, to było dosłownie to, co dzisiaj rano znalazłem w skrzynce pocztowej, więc lecimy. Jeżeli chodzi o Zani, tutaj w wczorajszym dialogu prześmieszna sytuacja była, że no spoko by było, jakby ona biegała i miała tą tarczę z blokowaniem i z całą resztą, a potem odpala się w swój berserk mod i albo napierdziela pięściami, albo napierdziela mieczem, nie? Na co ja odpowiedziałem, że zabawniej by było w drugą stronę, że biega z mieczem i tarczą i w wersji nieodpalonej napierdziela mieczem, a potem robi berserk, łapie tą tarczę i tą deską napierdziela przeciwników. To by mnie rozbawiło znacznie, znacznie bardziej i ja bym jednak poprosił w tej formie. W jakiej formie to będzie, to nie wiem, ale kolejne informacje, które z chińskich for zostały wygrzebane, mocno sugerują przeskakiwanie między tymi dwoma formami, więc tutaj jest bez zaskoku. To, co też się potwierdza ze wczorajszej rozmowy, to bardziej to powiemy zaraz, więc jeżeli chodzi o Zani, tutaj jest bez zaskoków. Jeżeli chodzi o Ciaccionę, to poleciała informacja, że ona ma być pistoletami, znaczy się ma biegać z gunami jakiś czas temu i teraz wygląda na to, że okazuje się to prawdą, bo te liki, które mamy z doprecyzowania dripu, czyli chyba albo z jutrzejszej informacji, albo tej, która poleci za parę godzin, no są z gunami. To jest Aero Pistols, więc będą pistolety kolejne do przygarnięcia. Co prawda ona z tych pistoletów praktycznie nie będzie korzystać na animacjach, z tego co tam jest zapisane, ale będzie z pistoletami biegała. Więc zobaczymy jak jest. Z mojej perspektywy pistolety mi do niej nie pasują, ale tu się podziało kilka dodatkowych rzeczy, których ja się nie spodziewałem, więc przeskakując dalej, jak już o Czeczenie mówimy, to wskoczmy może sobie w Gallery Crossing Stars i tu widać postacie, które mamy, więc Ciaccona, która doskoczy w następnej aktualizacji, najprawdopodobniej w drugiej połowie, takie szepty chodzą. Wcześniej były informacje, że ona będzie bisem do nadchodzącej Cartethyii, że Cartethyia nadchodząca, czyli jakby odpowiednik jeansów z tej zony, z Rinascita, będzie miało swojego supporta wypuszczonego przed nią, więc ludzie, którzy są Nahypowani na łapanie Carthatii mają się skusić na złapanie Ciaccony, żeby mieć tego bisa do niej. I teraz leci informacja, że ona nie jest i ona nie współpracuje najlepiej z Carthatią i w sumie nie ma jakiegoś takiego wybitnie mocnego połączenia między tymi dwoma postaciami. Ona owszem jest bisem, ale pod postać, którą już mamy i tą postacią Jiyan jest. Więc posiadacze i posiadaczki Jiyana, tutaj z naciskiem Anarena, patrzę na ciebie. Ciaccona jest podobno mocnym, bardzo sensownym bisem pod tego gościa i sprawia, że on teoretycznie z buta bardzo mocno wjeżdża w betę i jest znacznie bardziej funkcjonalny niż był wcześniej, a jeżeli z Carthatią będzie współpracowała, to raczej przez przypadek, bo ona jest robiona jako bis pod tego gościa. Z chińskich forów weźcie to z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo to może być bullshit totalny, ale rozbawiło mnie, bo to jest dokładnie to, o czym wczoraj gadaliśmy z Miśkiem Trogim, że no ona w stronę tego gościa pójdzie. Nie wiem, czy ty mi mówiłeś ze względu na to, że coś takiego widziałeś, czy to była twoja teoria, to odebrałem z perspektywy, że to jest twoja teoria, więc to je to. Dla mnie to było wczoraj zaskakujące, dlatego mniej się dzisiaj zaskoczyłem, przeglądając maila. No, to jest jedna informacja, więc z mojej perspektywy zmienia to układ sił dla mnie na planszy, to co chcę zdobyć i po co chcę rolować, bo tego gościa nie mam. Jakbym go miał, to by wszystko poszło w Ciaccionę. Biorąc pod uwagę, że ona nie jest teraz, wygląda na to pod Carthatię, jeżeli to są poprawne informacje, a Carthatia mnie interesuje bardziej, planowałem łapać rudą, a potem drugą ze spiczastymi uszami, no to nagle jest zmiana sytuacji. Zobaczymy, co tutaj będzie, więc przeskakując dalej do kolejnej części tych rzeczy wygrzebanych z chińskich for jest, że stare postacie mają zgarnąć wiatr w skrzydła za pomocą nowych nadchodzących, bo jest plan ożywienia, znaczy ożywienia, to jest złe określenie, wyciągnięcia więcej z tych bohaterów, których mamy, tak jak Jiyan za pomocą Ciaccony, ale też jest jakiś bis, jakaś funkcjonalność, coś bonus do tego akurat mam, więc mogę, o tu jest obok od razu, do Calcharo jest na tej liście, czy nawet Janeczek. Jeżeli o Janeczkową chodzi, Janshin, to ona jest, z tego co rozumiem, przynajmniej przez część ludzi uznawana za najbardziej bezużyteczną postać pięciogwiazdkową w grze. Może, może nie, nie wiem, trudno mi się odnieść, ale z takimi głosami się spotkałem, więc w ten sposób wam to przekazuję. I podobno jest coś, co z niej wyciąga bardzo dużo, znaczy się jej gameplay komplementuje coś mocniejszego do złożenia od innej postaci i to ma wtedy sens, na chwilę obecną sensu żadnego podobno nie ma. Nie będę się tu wymądrzał, bo nie wiem, co jest grane, ale rozbawiło mnie, że użyli nawet Janeczek, ale Lingyanga nikt nigdzie nie wspomniał, tak jakby na zasadzie mamy go gdzieś i nie wspominamy na jego temat, ale wygląda na to, że on nie jest lubiany za bardzo, więc nie będzie zbytnich motywacji dla Kuro, żeby zrobić coś z tym gościem. Jeżeli o nią chodzi, to słyszałem też, że ludzie się pultali i pruli, że ona fajny design, podoba im się to, co z tą postacią zrobili, nie podoba im się gameplay, więc Muszą coś zmienić, no bo tak grać nie będą. No to je to. Co do Encore, nie wiem, nic nie słyszałem. Te postacie, które były wymienione, to jest Janeczek, Calcharo i Jiyan, konkretnie Jiyan w zestawieniu z Ciacconą. Czy są jeszcze jakieś inne postacie, które się troszeczkę przykurzyły od wyjścia, tak żeby próbować je podratowywać? To znaczy w ogóle, to jest ciekawe, bo on jest special, a te dwie, no to jest standard, nie? No plus to też jest standard i to też jest standard, ale tak jak mówię, te nie były wspomniane. Yinlin może, chociaż Yinlin dalej dobrze robi robotę swoją tam, gdzie ma robić, znaczy się wiadomo, to lepszy zestaw, ale to robi robotę taką, jak ma robić. Co do Changli pojęcia nie mam, wydaje mi się, że Brand zrobił, co miał zrobić z tą postacią i jest teraz dobrze, więc zostawiam was z tą informacją, nic więcej tutaj do dorzucenia nie mam, bo nic więcej nie dostałem w tym temacie, więc dajcie znać, co myślicie na ten temat, a ja się odmeldowuję. Dzisiejsza miałstóweczka została podesłana przez Anarenę. 2 dni z rzędu Anarena jest? Wygląda na to, że mogłem 2 dni z rzędu złapać miejscówkę od Anareny. Problem jest w tym, że ja się dopiero zwlokłem i jestem półprzytomny, więc to jest naczelny problem dzisiejszego odcinka. Jesteście awesome, to już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeśli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeżeli wręcz przeciwnie, to poproszę o łapkę w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego dzionka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech rowerek RNG wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Liści magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosomni. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna i jesteście Twitcherosą na Twitchu. Widzimy się przy najbliższej okazji, czyli w sumie za dni parę już niedługo będziemy lecieli na drugą połowę banerową tej aktualizacji. Wizzu się odmeldowuje, miłego do następnego i hej! Julia! Dopiero teraz zauważyłem, że ta babka tutaj się nazywa Julia. Juliet!